Kogut, kot i mysz. Dawno, dawno temu pewna mała myszka postanowiła pójść w świat. Wzięła na drogę drugie śniadanie, starannie zamknęła drzwi i wyruszyła w nieznane. Ach, jaki piękny był świat! Nigdy dotąd nie widziała tak pięknych drzew, falistych pól, kwiatów i motyli. Zmęczona dotarła wreszcie do chłopskiej chaty. Zjadła część zapasów i pomyślała, że warto byłoby zwiedzić tę, jak jej się tam wydawało, dziwną budowlę. Weszła na podwórko i oczy zrobiły jej się okrągłe ze zdumienia. Oto ujrzała przed sobą parę dziwnych zwierząt, jakich nigdy dotychczas jeszcze nie spotkała. Jedno z nich, spore i ładne, miało cztery nogi i całe pokryte było miękkim futerkiem. Wspaniałe białe wąsy dodawały mu wyrazu uroczystej powagi. Zwierzę to drzemało oparte o ścianę. Obok z groźną miną stał dwunogi stwór przystrojony w czerwone, pomarańczowe i zielone pióra. Para okrutnych ślepi złowrogo spoździerała na myszkę spod czerwonego grzebienia. Dzień dobry, dzień dobry panu, panie, zaczęła myszka i speszyła się, ponieważ nie wiedziała, jak się ów stwór nazywa. Ale nieznajomy tylko nadął się, wypiął pierś i głośno zawołał na cały głos. Kukuryku! Po czym dumnie, stąpając, ruszył w kierunku zesztywniałej ze strachu myszki. Na widok żółtego dzioba tuż, tuż obok myszka przeraziła się nie na żarty. Muszę zmykać, pisnęła, podwijając ogonek pod siebie i uciekła tak szybko, jak tylko mogła. Zauważyła dziurę w ścianie i dała tam nura. Znalazła się w jakimś pomieszczeniu, a tam trzy pary oczu przyglądały się jej ciekawie. A ty skąd się tu wzięłaś? Usłyszała skierowane do siebie pytanie. Przychodzę, wysapała myszka, nie mogąc złapać tchu. Z daleka. Gdzie ja jestem? Jesteś u nas w domu. Jesteśmy polne myszy. Co się stało? I myszka opowiedziała im o zwierzętach, jakie widziała na podwórku. Jednym pięknym i łagodnym, a drugim pstro ubarwionym i groźnym.
A to ci dopiero, zaśmiały się trzy myszy. Usiądź tu z nami i wypij filiżankę kawy. Czyżbyś nie zdawała sobie sprawy z niebezpieczeństwa, w jakim się znalazłaś? Stwór, który cię tak przestraszył, to tylko kogut, a to miłe, łagodne stworzenie to kot. Nasz największy wróg. Gdyby cię zauważył, to nie miałby kto opowiedzieć nam tej historii. Jak sama widzisz, nie można sądzić po pozorach.